Księga Pamięci liczy 700 stron, to świadectwo życia konińskich Żydów, życia i śmierci.
Zawiera ona historię społeczności żydowskiej, właściwie od czasów najdawniejszych do czasów II wojny światowej i lat zaraz po wojnie. Księgi Pamięci to był taki ogólnoświatowy właściwie projekt, który miał za zadanie właśnie zgromadzić wiedzę jeszcze pamiętaną, zapamiętaną przez ocalałych z Holokaustu bądź przez członków, członkinie społeczności żydowskich z polskich miast, miasteczek, którzy wyjechali przed wojną.
Publikacja powstała w czterech językach, najwięcej wspomnień ukazało się w języku hebrajskim i jidysz, dlatego też tłumaczenie jest tak kosztowne, że zorganizowano specjalną zbiórkę na ten cel.
Pierwszego miesiąca zbiórki zebraliśmy ponad 10 tysięcy złotych na samej zbiórce. W tej chwili mamy tam już 20 500 złotych plus 15 tysięcy z groszem na koncie stowarzyszenia, które zebraliśmy z wpłat darczyńców. Więc razem mamy około 36 tysięcy złotych. To już jest naprawdę fajna kwota, za którą możemy rozpocząć pracę.
Księga to nie jedyne wspomnienie po żydowskiej społeczności Konina. Te kamienie pamięci odsłonięto w kwietniu na Placu Zamkowym.
To jest inicjatywa niemieckiego artysty. W 90. latach zaczął instalować takie kamienie upamiętniające miejsca, w których mieszkali zwykli ludzie. Ludzie, którzy nie mają często grobów, o których nic w tej chwili nie wiadomo, którzy znikli po prostu. Gdyby nie te kamienie, bardzo często nie byłoby śladu po nich. Więc przy pomocy tych kamieni ta pamięć się przywraca. W tej chwili w całej Europie jest ponad 100 tysięcy.
Kamienie upamiętniają ostatniego rabina Jakuba Lipszuca i jego żonę Pesę. Zginęli oni z rąk Niemców w 1942 roku. To m.in. o ich śmierci przeczytać można właśnie w Konińskiej Księdze Pamięci. Prace nad tłumaczeniem mogą ruszyć już we wrześniu. Zbiórkę na ten cel można wspierać w internecie.